Hej, tu Aitra, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie. Dosyć długo nie grałam w Anno i w międzyczasie wyszły dwa dodatki. Wakacje marzeń oraz Drapacze chmur. Dzisiaj zacznę Wam opowiadać o dodatku Wakacje marzeń. Wakacje marzeń tak naprawdę rozszerzają turystykę. Dzięki temu dodatkowi na naszą wyspę przypłyną turyści, którzy będą mogli zamieszkać w hotelach, które musimy dopiero co zbudować. Turyści są bardzo wymagającą klasą, są bardzo wybredni, mają wiele różnych potrzeb, którym postaramy się sprostać. Jednak fakt, że w naszym mieście będziemy gościli turystów, powinien znacząco wpłynąć na nasze finanse. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Aby w ogóle rozpocząć zabawę z tym dodatkiem, należy rozbudować publiczne kotwicowisko. Tutaj mamy samouczek od turystki, która radzi nam dokładnie to zrobić. Wybieramy i tutaj ulepszamy. Jak widzimy, jego wygląd się zmienił. Mamy ładniejszy budynek z takim jakby czerwonym dywanem. Miasto zalane przez turystów. Wskutek odsłonięcia nowego kotwicowiska turystycznego do miasta zaczęły napływać tłumy turystów domagających się najlepszych pokojów w hotelach, najlepszego jedzenia i udogodnień. W rejestrze jednego ze statków wycieczkowych znajdujemy gości z ponad 60 różnych krajów. Pięknie. Serdecznie witamy. No i teraz co dalej? Możecie poczekać na turystkę. Ona za chwilę zaproponuje Wam jakby wprowadzenie do tego dodatku, do jej zawartości i skorzystamy z jej rad.
A lot, but I'd be happy to help you
I widzimy, że pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić, to musimy zbudować hotel, jednak to nie wystarczy. Ten hotel musi być połączony z tym naszym nowym kotwicowiskiem za pomocą przystanków autobusowych, czyli po prostu musimy tak zaplanować przystanki autobusowe, żeby turyści mogli z tego mola dla turystów dotrzeć do hotelu. I teraz jeśli wybudujecie najpierw hotel i zbyt długo nie postawicie tych przystanków, no to hotel ulegnie zniszczeniu. Podobnie dzieje się z domkami dla farmerów, kiedy nie wybudujecie rynku. Tak te domki ulegną zniszczeniu. Więc najpierw pomyślmy, gdzie byśmy chcieli postawić hotele, następnie pociągnijmy tam linię autobusową, a dopiero potem wybudujmy ten hotel.
Ja przygotowałam sobie na hotele tutaj ten kawałek. Widzicie, blisko tutaj mam zoo, muzeum i ogród botaniczny. Turyści wymagają pewnych atrakcji, więc zadbałam o to, aby te atrakcje tutaj były blisko. Czy tyle miejsca wystarczy? To się okaże. Sądzę, że na początek spokojnie mi to wystarczy. Jak będzie potrzeba więcej, no to będę musiała kombinować. I teraz ja bym chciała pierwszy hotel postawić tutaj. Postawię go w trybie projektowania, żeby wiedzieć, gdzie on będzie stał. I teraz hotele, powiedzmy, że chcę oddzielać od siebie drogą. A czemu by nie? I teraz musimy zaplanować przystanki autobusowe. Możecie zobaczyć, że tutaj przy rysunku, gdzie mamy publiczne kotwicowisko i gdzie mamy hotel, jest taki jakby rysunek autobusu. Oznacza to, że te budynki muszą znajdować się w zasięgu przystanku autobusowego. Więc do dzieła. Jak widzicie, przystanek autobusowy, już może wyjdźmy z trybu projektowania, przystanek autobusowy ma pewien zasięg. I teraz to kółko pokazuje, jakie budynki znajdują się w zasięgu tego przystanku. Czyli widzimy, że w zasięgu tego przystanku będzie zoo i będzie też hotel. Jak teraz ten przystanek postawię, to oczywiście on nie jest jeszcze połączony z publicznym kotwicowiskiem i o tym mówi nam ostrzeżenie nad tym przystankiem. Jak kliknę na niego, to widzę takie zielone drogi. Tak, i tutaj nam turystka podpowiada, wybierz przystanek autobusowy, by zobaczyć jego promień wpływu oraz jego zasięg sieciowy. Czyli promień wpływu to jest właśnie te kółko, a zasięg to są te drogi. I teraz mamy kolejne informacje od turystki. Okrąg wokół przystanku autobusowego informuje o tym, które budynki znajdują się w jego promieniu wpływu. Czyli tak jak powiedziałam, w promieniu tego przystanku znajdzie się zoo i nasz hotel. Zielona nakładka z ulicami pomoże Ci ocenić, gdzie postawić pośrednie przystanki autobusowe. Czyli tak naprawdę to jest to, co powiedziałam, zasięg takiego autobusu. Czyli ten przystanek ma taki zasięg. I teraz, jak chcemy, żeby ten hotel, przystanek tutaj, był połączony z tym tutaj publicznym kotwicowiskiem, postawmy przystanek tutaj, no to oczywiście zobaczcie, że te dwa przystanki się nie łączą, no bo zielone drogi nie nachodzą na siebie. Zatem muszę gdzieś postawić przystanki pośrednie, tak aby te zasięgi się połączyły. Więc spróbujmy postawić przystanek tutaj na przykład. To już widzimy, że odtąd tu mam linię cały czas zieloną, ale jeszcze to mi się nie łączy z tym. Więc powiedzmy, że postawię kolejny przystanek tutaj.
I teraz jak kliknę na to, to widzimy przede wszystkim, że ostrzeżenie zniknęło i patrzymy, tu jest wszędzie zielona droga, tu też mam zieloną drogę, tu i pięknie się łączy. Oczywiście to jest jedna z dróg, mogłabym na przykład zrobić drugą drogę tędy. Czyli powiedzmy postawię przystanek tutaj. Następnie popatrzmy, postawmy go tutaj, żeby połączenie było. Teraz bym chciała tutaj, ale mi ten budynek przeszkadza. Przestawmy go po prostu. Postawmy to tutaj. Teraz tutaj. I pięknie. I teraz turyści mogą pojechać teoretycznie dwoma drogami. Z tego przystanku albo mogą pojechać tędy, albo mogą pojechać tutaj tędy. Mają drogę do wyboru. I teraz mogę wybudować hotel. Po jego wybudowaniu zobaczymy, że wprowadzają się pierwsi turyści. Czy teraz turyści, którzy przybywają do naszego kotwicowiska, za pomocą autobusów docierają do hotelu, w którym zameldowują się i będą spędzali swój wolny czas tutaj. Przyspieszę czas, żeby tych turystów przybyło. Widzimy, pierwsza potrzeba jest zaspokojona, jest nią dostęp do kotwicowiska turystycznego. W miarę jak przybywa turystów, odblokowała się druga potrzeba podstawowa, potrzeba w chleb. Chleb już oczywiście produkuje, więc ta potrzeba zaczyna się automatycznie zaspokajać. I to są potrzeby podstawowe. Potrzeby tutaj wpływają na ilość turystów i na pieniądze. Potrzeba w chleb jest prawie zaspokojona. Zobaczcie, potrzeba w rewie jest zaspokojona jedynie w 98%. Dlaczego? Tutaj jest pewien problem. Ta rewia, zobaczcie, ona znajduje się w zasięgu przystanku, ale tak naprawdę tutaj coś innego jest problemem. Problemem nie jest dostęp do obiektów za pomocą przystanków, ale też odległość tego obiektu od hotelu. Czyli ten dostęp do niektórych budynków może być niski albo odpowiednio niższy, w zależności od tego, jak daleko ten obiekt znajduje się od hotelu. I teraz coś Wam pokażę. Ja tą rewię postawię tu bliżej. I powinniśmy zaraz zobaczyć, że zasięg wskoczył na 100%. Czyli turyści nie tylko wymagają dostępu do jakiegoś obiektu, ale również to, aby ten obiekt był w miarę blisko. Przynajmniej z niektórymi obiektami tak jest. Więc czasem musicie się pogodzić z tym, no że trudno, nie każdy hotel do wszystkiego będzie miał tak samo cudowny zasięg, no bo po prostu tak się czasem nie da zrobić. Ok.
Potrzeba w chleb nam się zaraz zaspokoi. I zanim pokażę Wam zadowolenie, to jeszcze zobaczmy na te potrzeby tutaj. Te potrzeby wpływają na ilość turystów w naszym mieście oraz na dodatkową kasę, jaką z tych turystów mamy. Pierwsza potrzeba to tak naprawdę tylko daje nam 45 turystów. Zaspokojenie potrzeby w chleb, zobaczcie, zwiększa nam ilość turystów o 55 w danym hotelu, ale też kasa jest plus 343. Dla porównania zobaczcie sobie, mamy inwestorów i zaspokojenie potrzeby w pojazdy parowe, gdzie nie oszukujmy się, łańcuch pojazdów parowych nie jest krótki, przynosi nam 4 inwestorów i 187 kasy. A tutaj zaspokojenie potrzeby w chleb turystom daje nam ponad 50 turystów i prawie 350 kasy. Więc jak widzicie, turyści bardzo mocno powinni podnieść wasze finanse. Potem mamy potrzebę w rewie. Rewia to jest po prostu jeden budynek użyteczności publicznej, który znajduje się w pobliżu hotelu, a już z niego dostanę 25 dodatkowych turystów oraz, zobaczcie, 281 monet. To jest dużo. To są potrzeby podstawowe. Będziemy się w kolejnych odcinkach zapoznawać z kolejnymi potrzebami. Potem mamy zadowolenie. Przy czym zadowolenie dzieli się na dwie grupy. Jest to luksus, czyli są to potrzeby, które będą wpływały na zadowolenie i będą przynosiły kasę. Jak widzimy, pierwsza z tych potrzeb jest już odblokowana. Są to płaszcze futrzane i zobaczcie, zaspokojenie tej potrzeby zwiększa zadowolenie naszych turystów o 3 i dostajemy prawie 750 kasy. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Takich potrzeb mamy dalej pierścionki, potem mamy coś nowego, lemoniadę i pamiątki. Zdecydowanie dłuższa lista jest po tej stronie. Jest to lista atrakcji turystycznych. Jak widzicie, na chwilę obecną są to rzeczy zablokowane. Odblokowane zostaną w zależności od ilości turystów w naszym mieście. Zoo na przykład zostanie odblokowane wtedy, kiedy będziemy mieli 325 turystów na naszej wyspie. Ja mam ich teraz 125 i więcej ich mieć w tym momencie nie będę, no bo z jednego hotelu na tym poziomie więcej nie dostanę.
Are starting
Restauracje odblokowują się od 250, więc żeby mieć tych 250 turystów, ja po prostu muszę postawić drugi hotel.
to
To też uczynię.
I teraz zobaczcie. Stawiam tutaj drugi hotel, jednak ten hotel nie jest już w zasięgu tego przystanku. Więc teraz mam dwie opcje. Albo ten przystanek przesunę, na przykład przesunę go tutaj, tak? I powiedzmy teatr przesunę. O, widzimy? I w tym momencie ten przystanek zapewnia dostęp do dwóch hoteli. Albo odwrotnie, dzięki temu przystankowi te dwa hotele mają dostęp do sieci autobusowej. I jest pięknie. Ten hotel ma już dostęp do przystanku.
But here
Jak klikniecie na hotel, to Wam się podświetli przystanek, do którego on ma dostęp. I widzimy, że już się te potrzeby zaspokajają i dzięki temu liczba turystów się zwiększa. I to jest początek, z jakim musicie sobie radzić. Czyli po pierwsze musicie sobie zaplanować dosyć dużo miejsca na hotele, a następnie te hotele połączyć za pomocą przystanków z publicznym, w zasadzie kotwicowiskiem turystycznym, bo po awansie ono tak się nazywa. Co dalej? Kiedy nam się wprowadzi 250 turystów, odblokuje nam się restauracja i póki co nic więcej. Jednak o restauracji opowiem Wam następnym razem. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!